Podkarpacie. Witam serdecznie, dzień dobry.
No witam cię, kolego Romanie, witam cię. Jak dobrze zrozumiałem, to nadajesz z Jasła. Twoje pytanie to jest Jasło.
Tak jest, Jasło. Jeżeli możemy, to jak można 10 kilo do góry, bo tutaj jest kilka innych stacji. Jeżeli możemy 10 kilo do góry, proszę over.
Tak, już lecimy 10 kilo do góry, już idę. Roman, Roman, jesteś na częstotliwości?
No akurat to nie Roma, <laughs> tylko Tomasz. Brawo Delta, witam. 646, operator Tomasz, Jasło.
Tak, przepraszam za pomyłkę, przepraszam, już poprawiam. Poprawiam na Tomasz bez żadnego problemu.
No, witam cię serdecznie, odbieram się z raportem 55, 56. Nawet tutaj tak tu świeci. Także witam cię bardzo serdecznie. Otwarcie jest bardzo ładne na Wielką Brytanię, nawet na Anglię, no to wszystko idzie. Słuchaj, nie masz nic przeciwko temu, to ja to nagrywam w tym momencie na telefonie. Proszę, over.
No nie ma sprawy, nie ma sprawy. Ja właśnie chciałem ci powiedzieć, że też właśnie rozpocząłem tutaj nagrywanie, bo bardzo pięknie do mnie lecisz, bardzo pięknie. 7-9, czasem jest nawet plus 30. Modulacja, wszystko w 100% czytelne, bez żadnego problemu. Proszę, mikrofon dla ciebie.
No, jest siódemka nawet tutaj u mnie. No, on ma troszkę obniżoną tutaj, obniżony ten zakres, ale 7 S-ów się zaświeciło, jest bardzo czytelnie, bardzo pięknie. Potwierdź mi twój znak, jeżeli możesz, to ja to wszystko wrzucę tam na YouTube, jeżeli nie masz nic przeciwko temu. Proszę, over.
No oczywiście, że nie mam nic przeciwko, możesz wrzucić. Jeśli by można było prosić, to linka, ewentualnie jakbyś podał jaki tytuł tam podał do tej łączności, to ja bym sobie to odnalazł, bo ja też właśnie dużo filmików zarzuciłem tam na YouTube. I bardzo chętnie zobaczę, jak tam u ciebie wyglądałem. Proszę, mikrofon dla ciebie.
No, dziękuję, dziękuję. Słuchaj, po moim znaku dojdziesz na 100%, 161 Bravo Delta 646. Po znaku, ewentualnie tam na mój kanał, jeżeli byś chciał, to Dave 01887. Także to nie będzie problemu, dojdziesz spokojnie tam na YouTube po moim znaku i to myślę, że to nie będzie żadnego problemu. Powiedz mi twój znak, żebym zapisał sobie tutaj, żebym wpisał łączność. Proszę, over.
Już podaję mój znak to jest 26 Charlie Bravo Foxtrot 068, operator Krzysiek. Powtarzam jeszcze raz znak 26 Charlie Bravo Foxtrot 068, operator Krzysiek. Proszę kolego, mikrofon dla ciebie.
Dziękuję bardzo, jest wszystko potwierdzone, także będzie to wpisane za chwilę tam na cbraport.net, tam będzie link do filmu i to wrzucę po prostu tam na tą stronę, którą oczywiście znasz, bo wiem, że znasz. <laughs> Proszę, Krzysztof.
No nie ma sprawy, nie ma sprawy, ja tam zaraz wejdę i zobaczymy, jak to wszystko wyglądało tam u ciebie. Ja tutaj też właśnie kręcę filmik, także za chwilkę podorzucam filmiki tam na YouTube, to sobie też zobaczysz, jak tutaj u mnie leciałeś. Bo też właśnie miałem łączność z kolegą Ikarem, też właśnie z CB Forum. Też nagrałem filmik, też muszę mu tam zapodać linka. Także dziękuję za nagranie filmiku, za łączność. 7-3 dla ciebie, dalekich potwierdzonych życzę. Wszystkiego najlepszego dla ciebie, dla twojej rodziny. Proszę, mikrofon dla ciebie.
No, dziękuję, Krzysztof, dziękuję. Wszystkiego dobrego również, miłego dnia życzę. Także do usłyszenia, 73 pozdrawiam.